Za moment zobaczycie akcję, która zwali was z nóg. Przepiękna rekordowa ryba oraz bardzo trudny i emocjonujący hol w ciężkich warunkach. Ta akcja zostanie w mojej pamięci na bardzo długo.
O, ty, dobry. O kurde, dobra ryba, ty. Ale piękny. Muszę iść z nim w dół. Ale dobra ryba, dobra ryba. Podbiera Kuba, dawaj.
Ja dobiegnę, dobiegnę.
Poczekaj, ja muszę przejść przez ten beton.
Ryba od razu ciągnęła mnie do zaczepu, przez co niestety, ale mogłem ją stracić.
Kurde, pa. Żeby on nie poszedł przez ten beton. O, pa, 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 co on robi, nie? Wszedł zaczep. Pa, to jest dobra ryba, kurde.
On wszedł.
On tam jest cały czas. I ja mu popuszczę z hamulca. Niech on sam może. O, o, o. O, czekaj, czekaj, czekaj. Może tak delikatnie. Pa, pa, pa. O, jest, jest, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Kuba, stań ty tam, ja tu.
Jest, jest dobra ryba. On walą mi z tamtego miejsca, gdzie nie mogłem dorzucić wcześniej. Dobra, on już jest zmęczony ogólnie chyba.
No. On będzie u Olka. Dawaj.
O kurde.
O kurwa.
Ładna ryba. O kurde, ale piękny. Weźmiesz go? Dawaj. Jest, jest! Udało się! Udało się! Ale piękny, kurde, 50 plus! 50 plus! 50 plus, piona! Kurde, jest! Spójrzcie tylko na tą piękną rybę. 800 km przejechane dokładnie właśnie po tego pstrąga. Wczoraj dużo małych, a dzisiaj, tak jak mówiłem, większe przynęty i miejmy nadzieję, że większe pstrągi. No i się udało. 50 cm pięknego pstrąga potokowego z polskiej rzeki. Przepiękna ryba, 50 cm, wyrównanie życiowe, wraca do wody. Piękny, naprawdę piękny pstrąg. O, pójdzie. Spójrzcie. O, patrz, jak tam poszedł.